Hymn Zakonu Krzyżackiego to pieśń wielkanocna. Christ ist erstanden, czyli Chrystus zmartwychwstał, to staroniemiecka pieśń wielkanocna. Przypuszcza się, że jest najstarszą pieśnią liturgiczną spisaną w języku niemieckim, która powstała prawdopodobnie w południowo-niemieckim bądź austriackim kręgu kulturowym około roku 1100 jako odpowiedź na lokalne uroczystości podwyższenia krzyża. W roku 1160 pieśń weszła na stałe do kanonu porządku liturgicznego arcybiskupstwa Salzburga. Począwszy od XIII wieku, pieśń szybko rozprzestrzenia się. W XV wieku dodane zostają druga i trzecia strofa. Chorał Zakonu Najświętszej Maryi Panny uznał pieśń za hymn zwycięstwa Zakonu Krzyżackiego i towarzyszył rycerzom w Bitwie Grunwaldzkiej. W roku 1529 Marcin Luter zamieścił pieśń w nowym wydaniu śpiewnika z annotacją do utworu: „Wszystkie piosenki z czasem nudzą się, ale że Chrystus zmartwychwstał musi być śpiewany”.